Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie w grze numer 3. Jest to gra decydująca pomiędzy graczem zergowskim, graczem hiszpańskim, Vortixem, bratem Lucifrona, czołowym zergiem hiszpańskim, oczywiście także jednym z najlepszych zergów, w Europie, cały czas utrzymującym się na czołówce Ligi Grandmaster Europejskiej. Jest to oczywiście mecz pomiędzy Vortixem a Terranem z Korei, graczem TheSTC, graczem z Code S-a, GSL-a, bardzo solidnym graczem o solidnych mechanikach, jak mieliśmy okazję zobaczyć także bardzo agresywnym w stosunku do Zerga. Nie dał on żadnych szans Vortixowi, przycisnął go naprawdę bardzo mocno, bardzo hardkorowo, atakował go nieustannie, nieustępliwy wręcz gracz, a w tym momencie koreański. No i cóż, jest to gra decydująca, zobaczymy, na co zdecydują się tutaj obaj ci gracze. Nie ma jeszcze dla nich żadnych budynków, dlatego w tym momencie może wypada powiedzieć o mapie. Jest to oczywiście znana wszystkim Ohana, mapa też uniwersalna, także sprzyjająca grom makro, posiada ona połączenie, przesmyk pomiędzy naturalem a trzecią bazą, co ułatwia obronę, także trzecia baza dość łatwa do obrony, oczywiście nie licząc dropów tylko z jednej pozycji, z jednej strony od północy w przypadku dolnej pozycji i od południa w przypadku górnej pozycji można się tutaj dostać. Mapa sprzyja zagrywkom defensywnym, chciwym buildom, które łatwiej po prostu wybronić na tej mapie. Możemy się spodziewać jakiegoś potrójnego command centra od razu dla TheSTC, możemy się spodziewać potrójnej haczy dla Zerga. Zobaczymy, jednak mimo wszystko jako Vortix bałbym się, zważywszy na Turaxa z poprzedniej gry, bałbym się tutaj otworzyć jakoś mocno ekonomicznie. 15 hacza jednak została zagrana, nie dał się on zastraszyć, nie postawił pierwszego pula. Oczywiście najbardziej defensywny opening dla Zerga byłby, gdyby poszedł w gaz i pull przed wzięciem tej hatcherki, jednak nie ma tutaj miejsca. Gracz na poziomie Vortixa może sobie spokojnie poradzić z wybronieniem jakiegoś Turaxa czy innej agresywnej zagrywki, nie biorąc tego gazu i stawiając najpierw hatcherkę, jak to miało miejsce w poprzedniej grze. No i cóż, widzimy Makaraksy dla TheSTC postawione w linii minerałów Naturala. W tym momencie jednak dron wyskautował to wszystko, widzi tutaj te raksy. A widzimy także Orbitala w tym momencie już pierwszego kończącego się morfować dla Terrana, także CC First postawiony dla Terrana. Oczywiście było to otwarcie Rax, One Rax Expand. Uniwersalne otwarcie dla każdego matchupu, można tak otwierać tak w TVT, jak i w TVP, w TVZ. Zawsze jest to oczywiście optymalne, szybka baza plus baraki zapewniające jakąś tam podstawową linię obrony na wszelkie ataki, także pozwalające pozbyć się skautującego drona, skautującego proba. Oczywiście zostają postawione w tym buildzie, wszystko jest ładnie, pięknie opracowane przez graczy terańskich, tutaj wszystko jest pokryte. Także TheSTC Po wybudowaniu pierwszych baraków idzie tutaj w dwa gazy, możemy się spodziewać szybkiej fabryki, być może będzie to przejście w mecha, być może będzie to przejście w Banshee. Widzimy tutaj tych Marines niewyżytych, strzelających do neutralnego supply depota. Nie wiem, co te supply depoty tutaj za krzywdę robią graczom na tych mapach przy wejściu do naturala. Zawsze zostaną tutaj zabijane przez Zerga, w tym momencie jednak nie. W każdym razie możemy się spodziewać, że pierwsze Zerglingi będą tutaj niszczyć te supply depoty. Overlord skautujący został tutaj odstraszony, ostrzelany trochę przez tych Marines, jednak siła ognia tych karabinów Gaussa jest trochę za mała, żeby w tak krótkim czasie zestrzelić tą masywną, dużą jednostkę Zerga, tego latającego zwisa pełnego mięsa, zdolnego potem nawet transportować jednostki. Możemy sobie wyobrazić, jak duża musi być to jednostka w skali 1 do 1. Marines tutaj wybiegają, TheSTC jest oczywiście solidnym graczem, może się spodziewać, że w tej pozycji może zostać znaleziony Overlord. Oczywiście strata Overlorda w early game dla Zerga zawsze jest stratą dotkliwą. Przeniosę się jednak może do bazy Zerga, w każdym razie nie ma tutaj za wiele, myślę, że nie mam tutaj o czym mówić, oczywiście hardkorowe dronowanie, cztery królowe w tym momencie zakończone, cztery królowe na polu walki, creep spread rozpoczęty, także larwy tutaj powite dla gracza zergowskiego, widzimy same drony, a pierwsze zerglingi, nawet nie ma jeszcze zerglingów na polu walki, jeśli dobrze wiem, nie, dwa są, pilnują tutaj Xel'Nag, tak jak się spodziewałem, w tym momencie trzecia baza idzie dla Zerga, szybsza, tak jak mówiłem, ekonomiczne otwarcie dla Zerga, jednak Vortix zdecydował się zaryzykować, widząc ten Command Center first. W tym momencie jednak widzimy Heliony podążane przez Starporta, także Techlab na barakach. Techlab będzie służył oczywiście temu Starportowi. Solidne, standardowe w tych czasach otwarcie dla Terrana, czyli harassment Helionami razem z Banshee. Królowe 4 mogą nie wystarczyć, żeby to wszystko odeprzeć. Część dronów może zostać usmażona, część może paść od rakiet tych Banshee, bodajże Hellfire Rockets. Nie jestem pewny, jak się nazywa atak Banshee, staram się raczej pamiętać takie smaczki. No, w tym momencie bunkier stawiany dla gracza terańskiego przy trzeciej bazie oczywiście myślę, że nie widzi ona oczywiście, bardzo mała wizja dla tego budynku budującego się dla Zerga, dopiero po wykluciu się ma on wizję większą. A w tym momencie Marini atakują tutaj tą pozycję, nie ma zerglingów dla Zerga, które mogły tutaj pomóc, także Xelnagi przejęte przez gracza terańskiego, górna przejęta przez gracza terańskiego, zerglingi tutaj wyczyszczone. Wolf w tym momencie z Evolution Chamberów widział, od czego zginęły zerglingi Zerga, Zerg, oczywiście gracz zergowski. A w tym momencie Heliony tutaj atakują, nacierają, nie ma królowych pilnujących wejścia, w tym momencie harassment będzie świetny. Widzimy 6 królowych dla Zerga, jednak to może nie wystarczyć, drony smażone tutaj, pojedyncza królowa stara się bronić, dopiero teraz te 4 wracają się tutaj, starają się coś ugrać, drony smażone, zabitych 6 robotników w tym momencie, 6 dronów dla Zerga, mało życia na Helionach, jednak myślę, że jedna królowa powoli będzie to zdejmowała, kolejne wycofane 6 królowych goni tutaj, wiecie, te dwa Heliony ostrzeliwuje je kolcami swoimi.
Tymczasem Banshee wraz z Marinami niszczą tutaj tą hatcherkę, ledwo żyje, ona za chwilę padnie, zostanie tutaj wysadzona przez te rakiety. Nie, Backlash Rockets dla Banshee jednak nie są to Hellfire Rockets, Hellfire Rockets były u Goliatów w StarCrafcie 1, a z tego, co dobrze kojarzę, no niestety a trzecia baza Zerga zniszczona, trzecia baza wzięta za to dla Terrana. Oczywiście Zerg powinien mieć więcej baz niż Terran, nie mniej. Idealna sytuacja jest wtedy, kiedy posiada jedną bazę więcej niż gracz zergowski. W tym momencie, niż gracz terrański, w tym momencie widzimy, że Overlordy zestrzelone, tutaj zły rally point dla tych jednostek. Bunkier ostrzeliwuje w tym momencie te Overlordy, są one niszczone, supply bloki możliwe dla Zerga. Dalej Banshee ostrzeliwała tutaj drony, myślę, że została ona odstraszona przez te królowe, być może nawet zestrzelona, nie widzę jej tutaj dalej. Tutaj znajduje się ta Banshee. 7 killi na niej, 7 dronów zostało zabitych, wątpię, żeby została zabita królowa, tak 6 królowych nadal na polu walki. Widzimy lair morfowany dla gracza zergowskiego, postanowił przejść w szybkiego techa, wie, że nie wybroni dalszej agresji Terrana. Miał tutaj miejsce jakiś kontrpush, jednak myślę, że został on spokojnie wybroniony. Nie widzę za bardzo, co mogło tutaj wybronić, jednak myślę, że mogły zostać zerglingi powstrzymane tym wallem w tym momencie postawionym. Nie wyskautował pewnie zerg, wyskautował? Nie wyskautował Zerg tej trzeciej bazy, nie zaatakował jej, zaatakował Naturala. Zerglingi jednak rozbiły się o mur ze supply depotów. Dwie Banshee nadal stanowią tutaj zagrożenie razem z tymi sześcioma, pięcioma, sześcioma jednak Hellionami. Sześcioma, siedmioma w tym momencie Hellionami. Królowe atakują te, królowe wychodzą tutaj z creepa. Są one powolne oczywiście poza creepem. W tym momencie transfuzja na najbardziej osłabionej królowej. Dalsze bunkry budowane w tej pozycji. Oczywiście to pozwoli Terranowi kontrolować tutaj branie ekspansji przez Zerga. Zerg nie jest w stanie przełamać tych bunkrów bez większej ilości jednostek. Nie będzie w stanie wziąć tej hatcherki i oczywiście powinien brać dużo szybkich baz, żeby przegonić ekonomicznie Terrana, żeby móc masowo produkować jednostki. Nie ma tutaj miejsca. Jednak będziemy widzieć mecha. Widzimy dwie fabryki w tym momencie z techlabami dla gracza terańskiego. Widzimy upgrade'y dla mecha, dwa armory za linią minerałów w głównej bazie, dwa kolejne gazy wzięte dla gracza terańskiego. Oczywiście takie agresywne zagranie, jakim jest Helion i Banshee, pozwala tutaj łapać więcej baz dla Terrana, pozwala łapać szybkie gazy, pozwala iść w technologię. Oczywiście mech wymaga czasu, żeby zbudować odpowiednią liczbę jednostek, ale gdy kości zostaną rzucone, mech jest nie do zatrzymania praktycznie dla Zerga, nie używającego jakichś specjalnych taktyk, jakichś nydusów, jakichś dropów. Gracz zergowski może polegać tylko na mobilności, atakować bazy, kontratakować, łapać niewysiedżowane czołgi roachami albo zerglingami, jednakże kiedy jednak zostanie osiągnięta masa krytyczna jednostek mechanicznych w bezpośrednim starciu Terran jest nie do zatrzymania przez Zerga, tylko Broodlordy mogą uratować sytuację, jednakże Tory wraz z Wikingami skutecznie radzą sobie oczywiście z tymi jednostkami. Dwie dalsze fabryki w budowie, w tym momencie będzie ich 5 na trzech bazach razem z tym Starportem. Starport jednak nie buduje dalej tych Banshee. Banshee oczywiście świetny dodatek do armii mechowej.
Wymusza ewentualnie koruptory, mutaliski, żeby zestrzelić te jednostki, raczej nie hydraliski, nie są one używane w tym matchupie, przynajmniej nie do czasu wyjścia Hotsa. Heart of the Swarm oczywiście, widzimy dopiero teraz trzecia baza dla Zerga, bierze on już swoje gazy, stara się szybko wrócić do gry ekonomicznej, zdobyć dużo gazu. Widzimy Infestation Pit zbudowany dla tego gracza, idzie on w Zerglingi, idzie w Infestory, 7 w tym momencie w produkcji. Jednak no cóż, nie powinno się iść w Zerglingi, grając na mecha. Myślę, że mech nie został jeszcze wyskautowany, tak, mam rację, niewidoczna jest tutaj większa ilość fabryk dla Zerga. Powinien iść w Roache, Roache oczywiście lepsze jednostki na mecha, nie padają tak szybko od Blue Flame Hellionów, w tym momencie Blue Flame jest, nie ma jeszcze wyciągniętego Blue Flame'a, dopiero teraz w połowie jest ten upgrade, dalsze upgrade'y dla mecha. Oczywiście duże znaczenie mają upgrade'y dla mecha, na przykład plus 2 do ataku dla Tora powoduje, że zestrzeli mutaliski dwoma salwami rakiet, nie trzema, czy jest o 50% lepszy tak właściwie. W tym momencie niszczenie creep tumorów tutaj dla Zerga. O, piękny, piękny Falgan złapał w tym momencie te Heliony zostały one zniszczone, zjedzone przez te wszystkie zerglingi, za dużo tutaj tych jednostek, pomimo że Heliony specjalizują się w niszczeniu dużych ilości zerglingów, było ich tutaj za mało, nie miały dostatecznie dużo siły ognia, ich płomienie niestety nie były w stanie dosięgnąć wszystkiego i zerglingi rozdrapały te ich pancerze, te metalowe płyty tworzące te jednostki. Niestety jednostki Terrana zostały zniszczone, zaprzepaszczone. W tym momencie czwarta baza brana dla Zerga. Widzimy jednak, że Banshee są już w drodze, za chwilę zostanie pewnie zesnajpowana ta baza. TheSTC jest za dobrym graczem, żeby nie spodziewać się wzięcia tej ekspansji. W tym momencie Infestory wraz z Królowym cofają się tam, królowe jednak nie dolecą tam ze względu na to, że nie ma tutaj creepa, będą zbyt wolne. Dobrze, że Overseer się tutaj pojawił, stanowi on oczywiście źródło detekcji dla wyklaukowanych Banshee. Bez tej jednostki, bez folklorów niestety nie można ani dostrzec, ani zaatakować tej jednostki. I cóż, dalszy tutaj możliwy harassment dla gracza terańskiego. Blue Flame wymyślony, w tym momencie ten Zergling padł od dwóch zaledwie strzałów, dwóch linii ognia tych Helionów. Widzimy dalsze upgrade'y dla mecha, dalsze upgrade'y także dla Zerga. Jednak nie zdecydował się on iść w Roache, a zdecydował się on przejść w Ultraliski. Ultraliski świetne jednostki na mecha, zakładając, że Terran nie posiada zbyt dużo torów. Widzimy jednak mnóstwo torów, 6 w tym momencie maszeruje przez mapę. Oczywiście są to tory edycji kolekcjonerskiej, wyglądają według mnie lepiej, są bardziej bajeranckie, jeśli mogę się tak wyrazić, bardziej opancerzone. Widzimy jakieś skrzydełka, w nich dodatkowe silniki, oznaczenia, gwiazdki. Cuda nie widy, cuda na kiju właściwie. No i też w tym momencie ultraliski zostały wyprodukowane, wykluły się z jaj, atakują te tory, jednakże widzimy, jak to wszystko szybko pada. Focus Fire na ultraliskach sprawia, że giną one praktycznie od jednej, dwóch salw tych jednostek. Jaja zainfekowanych terran rzucone w tym momencie. Heliony chowają się za potężnymi jednostkami, jakimi są tory. Tory są tutaj tarczą dla tych jednostek, a ognie Helionów niszczą tutaj wszystkie zerglingi, niszczą tutaj wszystkich infested terranów, wszystko tutaj pada bardzo szybko dla Zerga.
A w tym momencie myślę, że agresja push ze strony Terrana przełamie w tej linii obrony Zerga, królowe z kilkoma infestorami muszą się wycofać, ostatni Ultralisk został zestrzelony, jeszcze jeden produkcji, trzy teraz w produkcji, także duża ilość zerglingów, jednak myślę, że zerglingi w starciu z tyloma Blue Flame Heliami są w tym momencie bezużyteczne. Nie widzimy czołgów, dopiero teraz w produkcji one dla gracza terańskiego jest to styl MVP, rozpoczęcie od Helionów razem z Torami, o tej agresji Helion, Banshee, przejście w Tory i w Heliony. Dopiero potem rozpoczęcie produkcji czołgów, typowy koreański mech tutaj na naszych oczach widzimy, jak wdraża się dalej w terytorium Zerga, jak niszczy kolejne creep tumory, jak przedziera się przez terytorium Zerga praktycznie niekwestionowana brutalna siła, niezdolna do zatrzymania w tym momencie. Zerg niezdolny do zatrzymania tej siły, Vortix w niezłych tarapatach, myślę, że gra zmierza ku końcowi, Vortix nie ma po prostu siły, nie ma jednostek, żeby to wszystko zatrzymać. Widzimy tutaj kilka infestorów, królowe, ultraliski, dużo zerglingów dla Vortixa, jednak zerglingi są tam bardzo szybko spalone przez Blue Flame Heliony, ultraliski padną w tym momencie od ognia torów, których w tym momencie mamy tutaj 8 bodajże. Także SCV reperują tutaj tą armię mechaniczną, oczywiście TheSTC może sobie na to pozwolić, nie ma on co prawda za dużo mułów, jednak oczywiście reperowanie torów sprawia, że są to jednostki jeszcze wytrzymalsze. Mają one teraz w tym momencie 2-2, także 3 armora dla tych jednostek. Nie otrzymują one za dużo obrażeń od zerglingów. Od ultralisków trochę otrzymują obrażeń, jednakże naprawa ze strony SCV wydłuża życie tych jednostek. No i w tym momencie mamy engagement, widzimy, że Blue Flame Heliony spalają te wszystkie jednostki lekkie dla Zerga. Widzimy także ultraliski tutaj padają w tym momencie od zmasowanego ognia torów, także dwa czołgi tutaj dołączają. I mamy GG, well played, good luck od Vortixa. W tym momencie wszystko tutaj padło. Czwarta baza Zerga zniszczona. No nie zostało tutaj wiele dla Zerga. Zerg stracił dwa razy więcej minerałów, dwa razy więcej surowców właściwie. Ma dwa razy mniej limitu. No widzimy, jak działa mech u Terrana. Według mnie to dla wszystkich narzekających Terran na to, że muszą się nieźle napocić, żeby wygrać z Zergiem, który ich po prostu przejeżdża 1 AM, to po prostu polecam mecha. Ja jako gracz terański gram mecha cały czas i naprawdę bardzo dużo wygrywam. Polecam każdemu, który nie chce tak ambitnie grać Marine Tanka. Oczywiście Marine Tank jest buildem wymagającym o wiele więcej mikro niż taki mech. Mech ma tą trudność, że trudno go wybronić, ale nie będę tutaj prowadził dysput na temat buildów i kompozycji armii. No w każdym razie gra była o tyle ciekawa, że został użyty mech. Oczywiście mech, moja ulubiona kompozycja z całej gry. Muszę faworyzować tej kompozycje terańskie. Może tylko Zelot Archon mi się bardziej podoba. Zelot Archon Immortal ze strony Protossa też genialna kompozycja. No ale okej, widzieliśmy tutaj dość ładne best of three. A wygrany mecz zergowski został następnie przytłumiony mocną agresją ze strony TheSTC, potem mocnym pierdolnięciem ze strony TheSTC w tej grze na Ohanie, gdzie wygrał on miażdżąco. Niezła miazga została zapodana tutaj tym mechem dla tego gracza terańskiego.
No i cóż, mam nadzieję, że to Best of Three wam się podobało. Za chwilę wrzucę to na YouTube'a. Jest godzina 2 u mnie w tym momencie. Zapewne wieczorem będę coś jeszcze kastował i kolejne casty pojawią się rano. Nie spodziewam się dzisiaj kastować po angielsku. Myślę, że jeszcze kilka gierek pokasuję dzisiaj po polsku wieczorem, jeśli czas i chęci mi pozwolą. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że było miło, że będziecie tu wracać, że polecicie mnie znajomym, że być może nawet zasubskrybujecie mnie. Oczywiście proszę o opinię, o sugestie odnośnie chociażby tej sygnatury, która się tutaj znajduje, o to, czy wszystkie poziomy głośności są ok, czy muzyka nie jest za głośna, czy gra nie jest za głośna, czy ja nie mówię za cicho. Myślę, że to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do usłyszenia kiedy indziej, mam nadzieję, że wieczorem. Trzymajcie się. Mówił Sargastic Sigmar, komentator SargasticTV. I to tyle. Sigmar out.